Czy wiesz, że to, co trudne do zrobienia i to, co słuszne do zrobienia, zazwyczaj jest tym samym? Nic, co ma prawdziwe znaczenie, nie jest łatwe. Łatwość nie jest częścią życia dorosłych. Zauważyłeś, jak nikogo nie obchodzi, co czujesz, prawda? Nikt nie przejmuje się, czy jesteś zmęczony, przerażony, niepewny, pozbawiony motywacji, czy złamany wewnętrznie. Świat nie zatrzymuje się, żeby zapytać, czy czujesz się dobrze. Po prostu idzie dalej, przejeżdża po tobie, połyka cię, bo świat jest brutalny, a ty musisz być jeszcze bardziej brutalny. Nie ma instrukcji obsługi, nie ma przytulania, nie ma poklepywania po plecach. Jest tylko ty, twój pot, twoja dyscyplina, twój codzienny wybór. Wstać czy zostać na ziemi. Prawda jest taka, że większość ludzi będzie wolała ukrywać się za wymówkami. Będzie się użalać, obwiniać rząd, rodziców, dzieciństwo, pecha, czas. Ale nikt nie chce tego słuchać. Nikt nie chce wiedzieć o twojej tragedii, bo każdy już nosi swoją własną. A wiesz, jaka jest prawda? Nikt cię nie uratuje. Chcesz współczucia? Więc pozostaniesz w tej samej dziurze. Chcesz, żeby cię żałowali? Akceptuj życie jak szczur, pełzając w cieniu innych. Teraz, jeśli chcesz szacunku, jeśli chcesz mocy, jeśli chcesz pokoju, będziesz musiał robić to, czego nikt nie widzi, czego nikt nie oklaskuje, czego nikt nie dziękuje. Bo być prawdziwym mężczyzną, prawdziwą kobietą, kimś wartościowym, oznacza kontynuowanie, nawet bez braw, nawet bez wsparcia, nawet w milczeniu. Obudź się. Nikt nie zapuka do twoich drzwi i nie przekaże ci życia, o którym marzysz. Musisz wyjść na zewnątrz i wyrwać je własnymi rękami, z determinacją, w błędach, we krwi, jeśli trzeba. Znasz pojęcie, ile razy ludzie przejechali po tobie, gdy jeszcze spałeś pięć minut dłużej? Kiedy mówiłeś, zacznę od poniedziałku. Kiedy powtarzałeś, tylko jeszcze jedno wideo, tylko jeszcze jeden kawałek chleba, tylko jeszcze jeden dzień. Masz pojęcie, ile życia zmarnowałeś, czekając, aż będziesz gotowy? Naprawdę chcesz wygrać? Więc przestań działać, jakby świat miał ci coś do zawdzięczenia. Nikt nie jest ci nic winien. Nie jesteś wyjątkowy. Nie jesteś wybrany tylko dlatego, że urodziłeś się z potencjałem. Potencjał bez dyscypliny to tylko kolejne kłamstwo, które sobie opowiadasz, żeby usprawiedliwić porażkę. Wiesz, dlaczego nie jesteś tam, gdzie chciałeś być? Ponieważ boisz się bólu, boisz się poświęcenia, boisz się wyglądać na szalonego, boisz się próbować i ponieść porażkę. Ale posłuchaj tego. Ból dyscypliny jest tymczasowy. Ból żalu trwa całe życie. A jest jeszcze ból, którego nikt nie widzi. Ból patrzenia w lustro i wiedzenia, że znów się oszukałeś, że wiedziałeś, co trzeba zrobić, ale wybrałeś tchórzostwo. To jest piekło.
Teraz spójrz w siebie. Naprawdę potrafisz spojrzeć w lustro i powiedzieć: zrobiłem to, co musiałem? Jeśli nie potrafisz, to codziennie siebie oszukujesz. A jeśli będziesz tak dalej postępować, staniesz się kimś, kogo nienawidzisz. Kimś, kto patrzy, jak życie przechodzi obok, podczas gdy dusza krzyczy o zmianę, o wojnę, o cel. To koniec. Teraz jest czas. Nie jutro, nie kiedy poczujesz się gotowy, bo to nigdy nie nastąpi. Teraz to jedyny moment, w którym masz możliwość zdecydowania, co zrobisz z tym, co zostało z twojego życia. Nie ma znaczenia, co wydarzyło się wczoraj. Nie ma znaczenia, co ci mówiono. Liczy się to, co zrobisz z tym dokładnym sekundą. Chcesz się zmienić? Zatem zmień się, ale z wściekłością, z głodem, z oburzeniem, z ogniem w oczach. Nie czekaj, aż ktoś cię popchnie, bo nie będzie żadnego pchnięcia, będzie tylko upadek i kolejny upadek. I będziesz musiał wstać za każdym razem, nawet jeśli zabraknie ci sił, nawet jeśli będzie bolało, nawet jeśli nie będziesz w to wierzył, bo na końcu dnia nikt się tym nie przejmuje. Pracuj więcej. Chcesz znać sekret? Sekret jest prosty, brutalny, jest właśnie taki. Zamknij usta i pracuj. Zamknij usta i trenuj. Zamknij usta i wstań. Nie potrzebujesz motywacji, potrzebujesz wstydu, potrzeba ci dyscypliny. Musisz robić to, co trzeba, nawet gdy nie masz na to ochoty, bo to tam rodzi się tożsamość, tam rodzi się szacunek. Tam Bóg patrzy na ciebie z góry i mówi: teraz tak, teraz rozumiesz cel. Mówisz, że wierzysz w Boga, ale żyjesz, jakbyś był tylko kolejnym słabym człowiekiem w kolejce po wymówki. Gdzie jest twoja wiara? Gdzie jest twoja odwaga? Jezus nie obiecał komfortu, obiecał wojnę, obiecał krzyż, obiecał wyrzeczenia. Więc przestań żyć, jakby życie było parkiem rozrywki. To pole bitwy, a jeśli nie będziesz walczyć, zostaniesz pożarty, podeptany, zapomniany. Chcesz honoru? Więc żyj jak żołnierz. Chcesz pokoju? Więc staw czoła chaosowi. Chcesz szacunku? Zacznij szanować siebie, bo nikt nie da ci tego, czego sam nie potrafisz dać. Świat nie reaguje na to, co czujesz. On reaguje na to, co robisz. Bo ten, kto zwycięża, to nie ten, kto ma największy talent, ale ten, kto jest najbardziej konsekwentny. Ten, który nie przestaje, kiedy inni się poddają. Ten, który nie przestaje, kiedy inni płaczą. Ten, który się koncentruje, kiedy wszyscy się rozpraszają. Nie musisz być najlepszy, musisz być ostatnim, który wstaje. To rozdziela słabych od prawdziwych ludzi, tchórzy od liderów, tych, którzy mówią, od tych, którzy działają. Upadłeś? Świetnie. Wstań. Upadłeś znowu?
Więc wstań jeszcze raz, bo za każdym razem, gdy wstajesz, stajesz się silniejszy niż wcześniej. Pokazujesz piekłu, że nadal jesteś w grze. Pokazujesz sobie samemu, że masz w sobie coś, czego nie da się złamać. I to właśnie zabierze cię na kolejny poziom. To nie brawa, to nie uznanie, to cisza. To poświęcenie i samotny ból, który tworzy bestię. I właśnie takim musisz być teraz. Rozejrzyj się wokół siebie. Ile osób żyje jak zombie? Codziennie w tej samej rutynie, narzekając na te same rzeczy, odkładając te same marzenia, czekając na zbawienie, które nigdy nie nadejdzie. Chcesz być kolejnym, czy chcesz być wyjątkiem? Bo jest tylko jedna droga do tego. Dyscyplina, rutyna, skupienie, ciężka praca. A to robisz sam. Nikt nie trzyma cię za rękę w środku chaosu. Nikt cię nie uratuje, gdy masz pełną głowę myśli i zniszczone serce. To ty. Ty sam i Bóg na górze, patrzący na ciebie, czekający, by zobaczyć, co zrobisz z tym, co ci dał. Bo Bóg nikogo nie porzuca, ale także nie rozpieszcza. On chce cię ukształtować, dopracować, przygotować, ale żeby to zrobić, pozwoli na pustynię, pozwoli na ból, pozwoli na ciszę. I pomyślisz, że cię zapomniał, ale to właśnie wtedy jest najbliżej. To wtedy mówi ci, wytrzymaj, pokaż, że naprawdę tego chcesz. Pokaż, że nie zgięjesz się jak inni. Pokaż, że twoja wiara jest silniejsza niż twoje uczucia. Jeśli nie jesteś chrześcijaninem, nic się nie zmienia. Prawda jest taka sama. Życie wymaga dużo od tych, którzy marzą o wielkich rzeczach. Wymaga wszystko. Wymaga ciała, umysłu, duszy. Wymaga, byś szedł dalej, mimo że krwawisz. Wymaga, byś oddychał, mimo że brakuje ci powietrza. Wymaga, byś wierzył, mimo że jesteś sam. A jeśli nie jesteś gotów na to, to zadowól się przeciętnością. Bo przeciętność obejmuje tych, którzy uciekają przed bólem, ale nigdy nie szanuje tych, którzy się chowają. Więc powiedz mi, co zrobisz, gdy nikt cię nie wesprze, gdy wszystko będzie przeciwko tobie, gdy wszystko stanie się bezsensowne? Czy poddasz się, wycofasz, pobiegniesz do łóżka i udasz, że jutro będzie inaczej, czy wstaniesz i powiesz, nikt się nie przejmuje, więc ja zadbam o siebie? Nikt za mnie nie będzie walczyć, więc będę wojownikiem, jakiego nigdy nie miałem u swojego boku. Nikt mnie nie poniesie, więc będę szedł, aż moje nogi będą krwawić, ale nie zatrzymam się. Bo kiedy zaczynasz żyć w ten sposób, wszystko się zmienia. Świat nadal będzie okrutny, ale ty stajesz się silniejszy. Ból nadal będzie istniał, ale nauczysz się go wykorzystywać.
Strach nadal będzie się pojawiał, ale będziesz go codziennie deptał, bo teraz wiesz, że masz coś większego w sobie, coś, czego nie można zniszczyć, coś, co narodziło się, by przetrwać, by wytrwać, by zwyciężyć. A kiedy zrozumiesz to, staniesz się zagrożeniem, nie dla innych, ale dla swojego słabego ja, dla swojej ograniczonej przeszłości, dla swoich sabotażowych myśli. Dość życia jak ofiara przypadku. Jesteś wynikiem swojej dyscypliny lub lenistwa, swojej wiary lub tchórzostwa, swoich działań lub wymówek. To boli, ale jest wyzwalające, bo oddaje ci moc, oddaje ci kontrolę. I teraz, kiedy już to wiesz, nie masz już żadnych wymówek. Albo się zmienisz, albo zostaniesz kolejnym w tłumie przegranych, którzy szukają litości zamiast szacunku. Czas ucieka, a każda sekunda, którą odkładasz tę decyzję, to sekunda mniej prawdziwego życia, które mogłeś przeżyć. Więc zrób to teraz. Zdecyduj teraz. Zacznij teraz. Nawet jeśli jest to małe. Nawet jeśli jest to niedoskonałe. Nawet jeśli czujesz się niepewnie, bo jedyną rzeczą, która cię uratuje, jest ruch, działanie, dyscyplina. Nikt nie zapuka do twoich drzwi z magiczną okazją. Nikt cię nie wyniesie z dołka. Ty sam wykopiesz swoje wyjście przez codzienny wysiłek. A jeśli czujesz, że to, co przeczytałeś, dotknęło cię, jeśli twoje serce bije mocniej, jeśli jakaś część ciebie krzyczała o pomoc, to nie ignoruj tego. To Bóg cię szturcha. To twoja dusza prosi cię, żebyś się obudził, wstał, walczył, był mężczyzną, kobietą, prawdziwym człowiekiem, z celem, z honorem, z dyscypliną. Nie pozwól tej mowie umrzeć. Zrób to teraz. Wstań, spójrz w lustro i powiedz zdecydowanie: jestem gotów zrobić to, co muszę. Nikt się nie przejmuje, więc będę pracował tak, by było niemożliwe, żebym został zignorowany. Nikt się nie przejmuje, więc zbuduję takie życie, w którym nie muszę prosić o miłość, szacunek ani aprobatę. Nikt się nie przejmuje. I dlatego teraz pokażę, że ja się przejmuję za bardzo, by się poddać.